Dzień dobry kochani, dzisiaj witam się z Wami w tym takim głupim, ciężkim, może nie głupim, ale w takim ciężkim okresie tego całego wirusa. Chciałabym się w tym czasie z Wami podzielić może kilkoma przepisami, które pomogą Wam jakoś przetrwać tą nudę, bo jak widzicie, nawet dzisiaj mam full makijaż, nawet mi się chciało po prostu chyba z nudów robić. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić przepisem na chleb. Jest to taki naprawdę junior. Jest to taki naprawdę bardzo prosty chleb, nawet powiedziałabym, że chleb dla leniwców.
Patrzy!
Potrzebujemy tylko drożdży.
Patrzy! Patrzy!
Moje dziecko. Potrzebujemy tylko w sumie drożdży do wykonania tego pieczywa. Mam nadzieję, że te drożdże są dostępne u Was, że ludzie po prostu już przestali kupować, szaleć z zakupami i możecie spokojnie dostać czy to drożdże suche, czy to drożdże mokre.
How my boy
My jeszcze dzisiaj, tak przy okazji właśnie tego chleba, pieczemy ciasto, bo mój mały sobie zażyczył, że będziemy robić ciasto, więc mam nadzieję, że przez ten czas tej kwarantanny, bo powiem Wam, że u nas zaczyna się to robić w UK nieciekawie.
That is my book. Pull the house.
Bardzo się boję, że to może zrobić się na zasadzie tak, jak jest na przykład we Włoszech teraz, bo biorąc tak statystycznie, dzisiaj właśnie oglądałem jakieś statystyczne porównania, to oprócz tego, że my jesteśmy 2 tygodnie jakby później się ten wirus u nas rozpoczął, to niestety ilości zakażeń i ilości zgonów są bardzo podobne, więc powiem szczerze, zaczęłam się bardzo martwić i doszłam do wniosku, że jak najwięcej w domu, nie wychodzić, nie narażać siebie, bo <laughs> mam jeszcze swoje marzenia, swoje plany, które chciałabym spędzić. Chciałabym zobaczyć, jak dorastają moje wnuki, więc będę starała się siedzieć w domu i proszę Was o to samo, żebyście siedzieli też, jeżeli możecie. Jeżeli musicie, to oczywiście wyjdźcie, bo ja oczywiście w pewnym momencie też będę musiała wejść za jakieś 4 dni do sklepu, bo pewnie braknie mi jakiegoś sera, jakichś warzyw. Więc zostańmy w domu, tak abstrahując od mojego przepisu. A dzisiaj zaraz Wam podam przepis na chlebek dla leniwców.
Więc co potrzebujemy? Potrzebujemy kilogram mąki, ja tutaj mam przednią żytnią pomieszane pół na pół, 4 łyżki oleju, 4 łyżki cukru, 60 gram drożdży, litr ciepłej wody, 1,5 łyżki soli i mam jeszcze pestki z dyni, ale możecie dodać sobie obojętnie jakie nasiona, które macie w domu. Ja akurat miałam dynię, bo mi się poprzednie skończyły, więc jest tylko i wyłącznie dynia. I teraz w tej ciepłej wodzie rozpuszczamy sobie drożdże do całkowitego rozpuszczenia. Dodajemy do tego cukier, można dodać od razu oliwę. Ja to zrobiłam później, tylko pamiętajcie, żeby nie dodawać do tych drożdży nigdy soli, bo to spowoduje to, że te drożdże nie urosną nam w ogóle. I jak widzicie, rozpuszczamy wszystko, mieszamy, mieszamy, aż będzie całkowicie rozpuszczone.
I za chwileczkę będziemy wszystko miksować. Teraz widzicie, do mąki dosypałam sobie soli. Mały wlał tutaj olej i zaraz będziemy dolewać. Załączymy sobie pomalutku mikser. Będziemy teraz dolewać tych rozpuszczonych drożdży i oczywiście będziemy wszystko miksować na w miarę gładką masę. A jedynie co ja Wam jeszcze mogę powiedzieć, to nie musicie mieć w ogóle żadnego miksera, bo to i tak wszystko się ładnie, możecie spokojnie sobie jakimś mieszadełkiem wszystko zrobić i też się spokojnie wyrobi i też będzie wszystko fajnie. Na sam koniec za chwileczkę właśnie jak już to się nam ładnie wyrobi, jak już to ciasto będzie odchodziło w sumie od miski, od mieszadełka, dodamy sobie pestki z dyni, ale możecie dodać siemię lniane, możecie dodać słonecznik, sezam, cokolwiek tylko chcecie, nie wiem, czarnuszkę, czy jeszcze jakiś inny kminek, czy tam cokolwiek lubicie, to co macie i lubicie. Ciasto oczywiście za chwileczkę włożymy, musimy odstawić do wyrośnięcia. Zaraz zobaczycie, jak mi bardzo wyrosło. Przygotowałam sobie do tego dwie foremki. Przelałam ciasto. Chleb wygląda właśnie tak. Jest bardzo fajny, sprężysty. Pieczemy go godzinę przez 170 stopniach Celsjusza. Może nie jest jakiś super błyszczący, bo nie natłuściłam go niczym, ale uwierzcie mi, że smak jest bardzo